Dzień dobry, widzę, robicie Państwo sesję fotograficzną na tle pięknych kwiatów w ogrodzie. Co się Państwu tutaj podoba?
Kwiatki podziwiamy. Pałac bardzo ładny, także w sumie wszystkiego po trochu. No, dopiero weszliśmy, także dopiero zaczynamy nasze zwiedzanie.
A skąd Państwo jesteście?
A w Stanach mieszkamy, także przyjechaliśmy w Stanach. Mój mąż jest stąd, mieszka koło Białegostoku, także przyjechaliśmy odwiedzić rodzinę, no i przy okazji zwiedzamy tutaj piękny Białystok.
Na co dzień mieszkamy w Connecticut, no, obok Nowego Jorku. Przeprowadziłem się stąd, gdy miałem 19 lat i zawsze lubię wracać tutaj, do Białegostoku, bo zawsze mi się podobało to miasto. Pałac Branickich, planty i wszystko w ogóle. To miasto ma swój urok po prostu. Jest takie mniejsze, nie takie.
I na wakacje zabrał Pan swoją rodzinę, aby wrócić do tych wspomnień.
Oczywiście, że tak. Zawsze wracam.
A w tym ogrodzie co się Panu podoba najbardziej?
Cała ta kwiaty i roślinność, ta architektura wszystkiego, to jest tak ładnie zrobione. Naprawdę, bardzo mi się tu podoba.
Co Pani sądzi o tym ogrodzie naszym lipcowym?
Piękny jest. Bardzo ładny. Jestem zachwycona.
A skąd Pani jest?
Z Sokółki, a mieszkam w Anglii.
Często Pani odwiedza ten ogród, jak jest Pani w Polsce?
<laughs> Tak raz do roku, jak jestem, to tak.
Alunia, tu jest chleb. Tu jest twój chleb.
A, jeszcze tam mieliśmy, tak. Mamo, mamo, Luśka będzie popularny. Bardzo jesteśmy zachwyceni.
Lubicie tutaj spacerować?
Lubimy, jak mamy wolny czas.
A jesteście z Białegostoku?
Jak najbardziej. Tak, znaczy no już tak. <laughs>
A co Ci się najbardziej podoba w tym ogrodzie?
Kwiatki.
Kolorowe są.
Tak.
Lubisz na nie patrzeć?
Tak.
Mhm.
Bardzo podobają nam się ogrody i oczarowani jesteśmy ogólnie okolicą.
Jesteśmy turystami. Przyjechaliśmy z Ełku i zwiedzamy.
A pierwszy raz jesteście Państwo w tym ogrodzie?
Tak, ja byłam 47 lat temu w Białymstoku, bo uczyłam się.
I co, zmienił się Białystok przez ten czas?
Powiem szczerze, przeszłam się tylko przez ulicę Lipową tutaj i przyszłam tutaj. <laughs> Pałac zobaczyłam.
No i jakie jest Pani wrażenie po zobaczeniu tego pałacu?
Powiem szczerze, że za bardzo już nie pamiętam, bo to było bardzo dawno, ale zawsze pamiętam ten budynek, no także jestem po prostu pięknie, jest pięknie w każdym razie i mamy piękną pogodę.
Piękny jest.